To wszystko diody i to jest no, w nocy bardzo dużo.
No, ten sprzęt pozwoli na dokładniejsze dokumentowanie miejsc zdarzeń drogowych, jak również no, samo oznakowanie miejsca, czyli poprawi w znacznym stopniu bezpieczeństwo obsługi tych zdarzeń.
Tak, to jest tak? Tak. Ta kamera to do czego?
No kamera to jest normalna, do nagrywania.
Z wypadku, Czy do robienia dokumentacji takiej, tak?
Tak.
A to co to jest to?
Opóźnieniomierz do mierzenia siły hamowania.
I jak to działa?
Tak, ustawia się na podłodze samochodu, hamuje się i tutaj jest wydruk z tego opóźnienia siły hamowania.
A do tych...
Tu jest jeszcze takie urządzenko, żeby można było zobaczyć ewentualnie podwozie pojazdu. Jest lustro z oświetleniem, można lustro pod pojazd wierzyć, na przykład można zobaczyć, czy nie ma jakichś wycieków. Ten samochód będzie wykorzystywany zarówno do służby, a w głównej mierze do obsługi zdarzeń drogowych, wypadków i kolizji. Ale gdy takich zdarzeń nie będzie, jest on wykorzystywany również do służby patrolowej. Za delikatnym wzniesieniem do tych kogutów, których jest więcej o dwa niż na normalne.
Jeszcze.
Najważniejsza nalewka, to jest najlepiej
Tak.
To jest unijny zapach.
Tak.